Ja tak
Nie, no ale tak na serio.
Ciężko go sfotografować.
To się dokumentuje tak. Ostrożnie przetaczać. Naprawa główna 2008 rok, następna 11. Zakład taboru w Gdyni ma stację macierzysta Zajączkowo-Trzeńskie. Ostrożnie przetaczać. PKP Cargo.
Gdzie jedziesz? Mama jedzie naokoło.
Naprawę wykonano PTK ZNU i T Pyskowice spółka z o.o. Co to jest za skrót PTK? Znasz? Przedsiębiorstwo Transportu Kolejowego, Zakłady Naprawcze i Urządzeń Technicznych Pyskowice spółka z o.o. Zamknięty na kłódkę. Obiekt muzealny. Prosimy nie wspinać się, możliwość upadku. To co tu mówisz, nie dali tutaj czegoś?
Teraz pokażę. Widzisz tutaj te wiązary? Czy te One tu powinny być założone.
Aha, tu leżą, aha, leżą na wierzchu. No to czemu nie założyli? No to są, tylko że nie założone.
Może zapomnieli, nie wiem.
No to czemu nie założyli teraz, czy później? Czy... No to były zdjęte tylko na czas transportu chyba. Nie? A, leżą tu na górze. Na czas transportu były zdjęte i potem mieli założyć i nie założyli. Nie? No.
Już zaczęłam też
Akademia Górniczo-Hutnicza imienia Stanisława Staszica.
Parowóz. Wiązary zostawili może, żeby ktoś sobie wziął na pamiątkę wiązary. Ale nikt jakoś nie chce go wziąć, tych wiązarów. To za ciężkie. To tutaj miały założone być tu i tu na koło jedno i tak. No to jest dosyć ciężkie to założyć, trzeba kilku ludzi. I Ty 2 559. Obiekt muzealny, prosimy nie wspinać się możliwość wypadku. No ładnie wykonany, ale to jest tylko jako obiekt muzealny, bo do jazdy to się nie nadaje, żeby uruchomić go.
Nie.
Kocioł ma niesprawny.
Wywalił parę milionów, to by ci go naprawili.
Kocioł jest, bo to jest tylko z wierzchu, w środku kocioł jest niesprawny.
No, trzeba go bierze do zakładów naprawczych i ci naprawią wszystko, jak masz pieniądze.
No ale to kosztuje miliony takich kocioł, trzeba rozebrać do zera wszystko i wszystko wymienić.
Miliony. Zgadza się.
No ale tak też ładnie wygląda, no. Lepszy taki niż kupa złomu, że jak leżało tam gdzieś, nie?
Oczywiście, że tak.
No i AGH ma tutaj zabawkę taką, nie, to jest jako ten.
Zabawka.
Lokomotywa pociągowa AGH, ciągnie to AGH do przodu. Jeszcze tak dodatkowo jako bonus mają wagon tutaj postawiony. No ale może ktoś płozy wyciągnąć i wagon pojedzie. Wypchać wagon gdzieś tam w bok w jeden czy drugi. Może chyba, że jest przyspawane jeszcze. No a te koło to jest od kopalni. To chyba. Nie, tu piszę, co to jest te koło. A to jest zegar słoneczny. Równikowy zegar słoneczny Akademii Medyczno-Technicznej Stanisława Staszica w Krakowie. Wiosenno-letnią stronę zegara, jesienno-zimową stronę zegara.
Jak wygląda? Jedzie, jedzie.